Z mocnym flow, surowy bas. Pełna maneta, silnik ryczy w nocy. Płoną opony, uliczne emocje. Dym w powietrzu jak chmury w chaosie. Każdy zakręt testuje myśli proste. Krew w żyłach jak nitro w baku. Czas ucieka, wciąż brak mi hamulców. Pełna maneta, życie na granicy, nie ma reguł, tylko adrenaliny sygnalizm. Pełna maneta, gaz do dechy. Nie zatrzymuj się, bo czas ucieka w strzępy. Lustra boczne łapią światła z tyłu. Gonią mnie demony, pędzą bez wysiłku. Przeznaczenie w G P S-ie, trasa na krawędzi. Jadę, jakby jutro miało się nie zdarzyć. W głowie myśli szybkie jak światłowód. Czas to waluta, a ja nie mam znowu. Szum w uszach to wiatr w biegu. Miasto jak labirynt, gubię się w biegu. Światła sygnalizacji czerwone na czole. Jednak jadę dalej, bo stawka na stole. Pełna maneta, życie na granicy, nie ma reguł, tylko adrenaliny sygnalizm. Pełna maneta, gaz do dechy. Nie zatrzymuj się, bo czas ucieka w strzępy. Pełna maneta, życie na granicy, nie ma reguł, tylko adrenaliny sygnalizm. Pełna maneta, gaz do dechy. Nie zatrzymuj się, bo czas ucieka w strzępy. Lustra boczne łapią światła z tyłu. Gonią mnie demony, pędzą bez wysiłku. Przeznaczenie w G P S-ie, trasa na krawędzi. Jadę, jakby jutro miało się nie zdarzyć. W głowie myśli szybkie jak światłowód. Czas to waluta, a ja nie mam znowu. Szum w uszach to wiatr w biegu. Miasto jak labirynt, gubię się w biegu. Światła sygnalizacji czerwone na czole. Jednak jadę dalej, bo stawka na stole. Pełna maneta, życie na granicy, nie ma reguł, tylko adrenaliny sygnalizm. Pełna maneta, gaz do dechy. Nie zatrzymuj się, bo czas ucieka w strzępy. Pełna maneta, życie na granicy, nie ma reguł, tylko adrenaliny sygnalizm. Pełna maneta, gaz do dechy. Nie zatrzymuj się, bo czas ucieka w strzępy. Pełna maneta, droga bez końca, każdy dzień jak runda. Każdy zakręt jak bomba, życie to wyścig. Bez mety na horyzoncie, jadę dalej, aż zniknę w tym roku na froncie.